10, 5, 4, 3, 2, 1, start. 150. Od szczytu szuter. 50. Wcześnie hamuj. Do prawy 3. Z uwagą zostań. Lewy 5. Krótki. Do prawy 5. 30. Lewy 4 krótki. 40. Asfalt zostań. Schamuj lewy 3 nie ciąć. 100. Na szczycie lewy 6. Krótki. Do prawy 5. 30, lewy 4 minus zły. Zły. 100. Na szczycie prawy 4 krótki zły, spadanie. Krótki zły. 100. Prawy 6. 50. Hamowanie, wygrodzenie ciasne. 150. Prawy 6. Wybija, mocne hamowanie do prawy 3. Lewy 3 minus długi. Do prawy 3 plus syf. Uważaj, bo jest syf. Otwiera. 150. Mocne hamowanie prawy 1 z drogi do góry. 100. Na szczycie lewy 6. Dno. 150. Mocne hamowanie, szykana od lewej, a później 20 do lewy 2 nie ciąć. 30 prawy 3 późny. Od szczytu lewy 6. 80. Mocne hamowanie prawy 1 z drogi. 50. Schamuj do lewy 3 minus zacisk. Zacisk. Przechodzi w prawy 2 minus syf. Otwiera. 50, lewy 6. 40, lewy 5 minus, schamuj do prawy 3. Nie ciąć, syf. Kurna, drifter się znalazł.
Syf, kurwa, nie? Co ci poradzę?